Już po raz kolejny taką zbiórkę krwi zorganizował Klub Honorowych Dawców Krwi przy P C K w Chrzanowie. Krew mógł oddać każdy, kto ma ukończone osiemnaście lat i nie ma jeszcze skończonych sześćdziesięciu pięciu, a waży nie mniej niż pięćdziesiąt kilogramów. Ponadto musi być zdrowy, w ciągu ostatniego pół roku nie przebijał sobie uszu czy innych części ciała, nie robił tatuażu i nie miał wykonywanych badań lub zabiegów endoskopowych, jak na przykład gastroskopia. Oddanie krwi wyklucza również leczenie dawcy krwią lub jej składnikami w ciągu ostatnich sześciu miesięcy. Na miejscu dodatkowo wszystkich chętnych do oddania krwi badał lekarz. Wystarczyło więc mieć ze sobą dokument tożsamości i chęci, a tych, jak się okazało, nie brakuje wśród mieszkańców powiatu i dawców krwi wciąż przybywa.
W każdej akcji te kilka do kilkunastu osób jest po raz pierwszy. Więc bardzo cieszę, że jednak jest to popularne, bo krew jest takim darem no, nieocenionym, bezcennym. Dzięki temu możemy komuś ratować życie.
W ciągu dwóch dni trwania mikołajkowej akcji pod hasłem „I ty możesz zostać mikołajkowym bohaterem” do punktu krwiodawstwa zgłosiło się ponad pięćdziesięciu chętnych, by oddać krew. Wśród nich dominowały osoby młode, choć nie brakowało także tych, którzy są krwiodawcami od wielu lat. Każdy z nich miał swoje powody, by oddać krew, która może ratować czyjeś życie.
Myślę, że, że honorowe krwiodawstwo to jest yy, dobry uczynek przede wszystkim.
Pierwszy raz?
Tak.
Jakie wrażenia?
Mm, bardzo, bardzo miłe, przyjemne. I myślę, że na, znaczy na początku się bałam, ale w sumie stwierdziłam, że to nie było złe doświadczenie.
Od bardzo dawna oddaję krew. A teraz mnie zmusiło, znaczy nie zmusiło, tylko wnuczka miałem chorego, miał operację. Tu był w szpitalu, potem w Prokocimu, no i tak mnie zebrało, żeby w ramach takiego jakoś podziękowania oddać krew.
Jakie to jest uczucie, jak się odda krew i myśli się o tym, że być może uratuje komuś życie?
Pewno się o tym myśli. No dobrze jest dać komuś dać coś od, od siebie. Niekoniecznie krew, no ale ja akurat taki jestem, że lubię komuś coś dać. No nie, nie da się świata naprawić, ale co człowiek może, to w ramach swoich możliwości robi, nie?
Pierwszy raz pan oddawał krew?
Yy, nie, czwarty.
Ale jak to się zaczęło?
No, kolega przypadkowo mi powiedział, że jadą na oddawanie krwi, więc pojechałem z nimi, no i tak zostało teraz cały czas jeszcze.
Dlaczego pan oddaje krew?
Dlaczego? No po prostu no, krew sama się sztucznie nie zrobi, no to trzeba pomagać, nie? A kiedyś też mi się nawet może kiedyś przydać, więc dlaczego by nie?
Boli?
Nie, tylko wkłucie, a później to tylko się siedzi i czeka.
Czyli ci, którzy nie są zdecydowani, przekonywałby pan do tego, żeby spróbowali?
Oczywiście.
Jednorazowo od dawcy pobierano czterysta pięćdziesiąt mililitrów krwi, czyli tak zwaną jedną jednostkę. Taka ilość może uratować życie nawet trzem osobom. Warto o tym pamiętać, bo jak na razie nie ma substytutu dla ludzkiej krwi, a średnio co minutę ktoś potrzebuje transfuzji. Tymczasem liczba dawców krwi wciąż jest nieproporcjonalna w stosunku do potrzeb.
Dodajmy, że kobiety mogą oddawać krew co trzy miesiące. W przypadku mężczyzn ten okres przerwy jest nieco krótszy, bo wynosi dwa miesiące. Dawcy krwi oprócz satysfakcji, że mogą komuś pomóc, otrzymują także posiłek regeneracyjny, czyli czekolady i dzień wolny. Uczestnicy mikołajkowej akcji w Chrzanowie otrzymywali jeszcze dodatkowe podarunki.
Zrobiliśmy taką akcję mikołajkową, że każdemu, który oddaje krew, dostaje też taki mały upominek od sponsorów i, i ciasto, i smycz, co tam wylosuje, że tak powiem.
Ta mikołajkowa akcja na pewno nie jest ostatnią w Chrzanowie, podczas której można oddać krew. Zresztą na taki krok można się zdecydować nawet bez specjalnych akcji. Warto, bo oddanie krwi zajmuje około dziesięć minut. Z wypełnieniem dokumentów ten czas wydłuży się do godziny. To chyba niedługo, zważywszy, jaki może być efekt.